Drodzy Polacy, z dniem dzisiejszym wprowadzam stan wojenny, bo pewien gracz Byry powiedział, że nie mam wacka. Oświadczam, że mam. Mój wacek przybrał rozmiary demoralizacji klęski narodowej. Demokratycznej również. Brazylijczykom trzeba zamurować dupę. Z tego i powodu wysyłamy najlepsze wojska na terytoria ówczesnej Brazylii. Głównodowodzącym oddziałami polskiej ekipy będzie mój giermek Alois. Już jestem pro. Jesteś pewien, Elonis? Tak, w końcu jestem w twojej gildii. Pamiętaj, że gildia do bycia pro nie wystarczy. Czego chcesz, Kang? Przybywam tu z rozkazu mojego starego. Właśnie jedziemy do Brazylii na wojnę. I potrzebujecie pomocy Demons Army. Czyż się nie mylę? Nie mylisz się, Bonczas. No właśnie, więc wypierdalaj. Demons już dużo zrobiła dla Polski. Tyle. Bonczas, wiesz dobrze, że bez Demons Army przejebiemy tę wojnę. I jak Demons nie pomoże, to nie chuja. Więc się kurwa ogarnij i jutro wstaw się u Aloiza. Zrozumiałeś? Dzięki twojej gildii Polska jest zajebista, więc się nie opierdalaj. Bonczas, a może byśmy tak poczekali na resztę? Spokojnie, Iwex, damy radę. Przecież nie wygramy w czterdziestu. Kurwa, jak to nie? Przecież jesteśmy pro. Pamiętaj, że Brazylia się odkąd Tripida jest królową Byry. Bonczas najwyraźniej znów chce solować miasto. Pieprzony świr, chętnie bym się z nimi zabrał. Kurwa, ale muszę dowodzić pozostałą częścią Polski. Nabity siesz, wiem królu, ale ty też, wiem. Eternal, jesteś zajebisty, nawet mi stąd spierdalaj. Ja kurwa? Popatrz na siebie, jebany trollu. Tak jest.
Bonczas, ja chcę walczyć. Nie. Jak to kurwa nie? Pierw wbijesz level i zrobimy we dwóch parę razy Demon Helmet, to może wtedy. Popatrz na nich proszę, największe szychy pacery. Tobie jeszcze sporo do nich brakuje. Leć pod pokład, Bonczas do kurwy, nie mogę walczyć martwiąc się o low leveli z mojej gildii. Cześć naby. To ja Eternal. Idziemy w bój. I kurwa uważać na Bonczasa, fuck Brazylia. Fuck byry. Jak zobaczycie Demon Army, to spierdalać. Demonsi? Jesteście największymi pro jaki zna świat. Za chwilę w czterdziestu rzucimy się na parę tysięcy nobów. Urodziliście się po to, aby spuszczać Brazolom wieby. Tam jest Brazylia. Miasto chujogłowych stworzeń. Chodźmy zatem im dojebać. Fuck Brazylia, fuck byry.
Drowning deep in my sea of loathing, broken your servant I
O, w chuj.
Will you give it to me? It seems what's left of my human side is slowly changing in me.
Will you give it to me?
Looking at my own reflection.
When suddenly it
Full def chłopaki.
changes, violently it changes.
Piesek spuszczony ze smyczy.
No, there is no turning back now. You've woken up the demon.
The enemy.
Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it run to me. Get up, come on, get down with the sickness. You must not get up, come on, get down.
Ja a a a azda.
The sickness, you fucker, get up, come on, get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me.
I can see inside you, the sickness is rising. Don't try to deny what you feel.
Will you give it to me?
It seems that all that was good has died and is decaying in me.
Wypierdalaj. Szybciej kurwy. Jazda.
Will you give it to me?
It seems you're having some trouble
in dealing with these changes, living with these changes.
Now, now the world is a scary place. Now that you've woken up the demon,
the enemy. Get up, come on, get down with the sickness. Get up.
Jazda na tego dużego warchlaka.
Get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it open to me. Get up, come on, get down with the sickness. You must not get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me. And when I dream, and when I dream, and when I dream, and when I dream. No, mommy, don't do it again. Don't do it again. I'll be a good boy. I'll be a good boy. I promise. No, mommy, don't hit me. Ow.
Bonczas, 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 bonczas.
Like that, mommy, don't do it. You're hurting me. Ow. Why do you have to be such a bitch? Why don't you? Why don't you just fuck up and die? Why can't you just fuck up and die? Why can't you just leave here and die? Never stick your hand in my face again, bitch. Fuck you! I don't need this shit. You stupid, sadistic, abusive fucking whore. Would you like to see how it feels, mommy? Here it comes, get ready to die.
Be something again. Be something again. Be something again. Be something again.